Dzień dobry, witam Was na czytaniu na miesiąc wrzesień. Jest to czytanie z serii Wybierz talię, wybierz kartę. Pytanie brzmi, na co zwrócić uwagę w miłości, w uczuciach, w energetyce <clears throat> miłosnej w miesiącu wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Do wyboru mamy trzy grupy kart. Pierwsza grupa kart to jest między niebem a ziemią. Druga grupa kart to The Light Seers Tarot i trzecia grupa kart <clears throat> to jest mistyczny tarot Marzyciela. Bardzo serdecznie zapraszam Was do tego, żebyście właśnie wybrali kartę, która najbardziej <clears throat> Wam tutaj, <clears throat> najbardziej z Wami rezonuje. <clears throat> Ja przepraszam za swój głos, no ale niestety wrzesień rządzi się swoimi prawami, <laughs> więc i ja, i mój głos, i moje zdrowie troszeczkę nie domagają. Także bardzo Was przepraszam. Jednocześnie zapraszam Was do <clears throat> subskrypcji mojego kanału, do lajkowania moich filmów i do komentowania, bo pragnę zaznaczyć, że osoby, które przyczyniają się do rozwoju mojego kanału, właśnie wykonując te czynności, będą dla tych osób przygotowane czytania indywidualne i informacje na ten temat będziecie znajdować w zakładce społeczność. Jeżeli potrzebuje czyta-, potrzebujecie czytania indywidualnego, zapraszam Was do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się poniżej w opisie filmu, także również serdecznie zapraszam. Pytanie, na co zwrócić uwagę we wrześniu na miłość, uczucia, partnerstwo? Talia numer jeden, talia numer dwa i talia numer trzy. Dla osób, które wybrały talię numer jeden, czyli między niebem a niebem a ziemią, sprawdzimy, co to właśnie dla Was będzie w tym miesiącu wrześniu w miłości, na co zwrócić uwagę, co robić, czego nie robić. Oczywiście myślę, że nie muszę przypominać, że karty już są oczyszczone, przygotowane dla Was, także możemy zacząć od odczytania. Energia główna, główna dla grupy kart numer jeden i dla osób, które wybrały grupę kart numer jeden. Ruch. Ruch, duże wiadomości. Otwórzcie się na wiadomości. Nie siedźcie w miejscu. Wykony-, Róbcie cały czas. Działajcie cały czas. Być może potrzeba będzie wysłać jakąś wiadomość, wiadomość do pewnej osoby i to może przywieźć, przynieść Wam pozytywne rezultaty. Tak? Czyli nie siadamy na laurach, wręcz przeciwnie, ruszamy, obieramy sobie cel w tym miesiącu, jeżeli chodzi o uczucia. I jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie ten ruch spowoduje, że Wy będziecie, właśnie wycelujecie w ten punkt, który potrzebujecie. Dlatego te, dlaczego ten ruch w tym miesiącu wrześniu jest dla Was ważny w miłości? Ponieważ mamy trójkę, trójkę denarów, moi drodzy. Możecie zacząć coś nowego. Możecie budować coś innego na nowych fundamentach, z nowymi ludźmi. Także komunikujcie się z osobami nie tylko, które znacie, ale też, które jeszcze nie do końca są dla Was bliskie. Ale jeżeli nawiążecie kontakt z nowymi osobami, to tutaj może pojawić się taki element budowania czegoś na nowo, czegoś świeżego. Pomysł na związek, na miłość, na uczucie, na pozytywne energie. Po to jest ten ruch, żeby zacząć budować relacje, może troszeczkę od początku, dlaczego nie? Ale na pewno z pomocą tej osoby, do której chcecie podążać, do której chcecie wysłać wiadomość, do której chcecie iść. Karty radzą, żeby czego nie robić, moi drodzy. As buław. Nie kierujcie się w tym wszystkim taką chwilą, tak? As, as buław mówi o takiej energii, energetyce, która jest, która pojawia się w tym momencie. Wy to czujecie, że potrzebujecie zadziałać, ale jest to, pamiętajcie, energia krótkotrwała. A my chcemy w tym budować, w tym miesiącu budować coś trwałego, bo tu mamy budowę, coś się zaczyna, jest ruch w odbudowie związku, który już, w którym już, jest, już jesteście, albo właśnie budować coś z zupełnie innymi osobami, bardzo Wam sprzyjającymi. Także takie pomysły, yy, takie troszeczkę wyskakujące jak Filip z konopi, tak? Przemyślcie, czy to będzie dobre, czy to jest dobry cel, bo Wy w tym miesiącu macie obrać cel. Także nic na szybko.
Nic na, powiedziałabym, tu i teraz. Myślcie yy, przyszłościowo w tym miesiącu. Co robić? Królowa kielichów właśnie. Postawcie na miłość. Bądźcie osobami bardzo emocjonalnymi, które potrafią dać miłość i uczucie drugiej osoby, ale bądźcie też osobami, które przyjmują to uczucie. Tak? Królowa kielichów jest osobą bardzo eteryczną, bardzo troskliwą, która się zajmuje swoją rodziną, która dba o siebie, która dba o wszystkich. Nie zmarnujcie tej energii bardzo mocnej, jaką jest królowa kielichów, przez działanie nie do końca przemyślane, tak? Skierujcie swoje działania na budowanie miłości, na przyjmowanie miłości i nadanie miłości sobie i innym osobom, które są tego warte. Nieunikniony jest król buław. Być może właśnie pojawi się osoba, e, moi drodzy, w waszym otoczeniu, która może troszeczkę wprowadzić zamieszania, ale może wprowadzić w was takie poczucie, że jestem ważny, ktoś się mną interesuje, tak? Ktoś podąża do mojego serca, chce go zdobyć. Rycerz buław ma cel. Wy też macie cel, bo moi drodzy, ósemka buław jest kartą strzelca, a strzelec wyznacza sobie cel do działania. Tak samo jak ten król buław. Rozglądajcie się dookoła. Ktoś, kto może wnieść w was chwilę takiego świeżego powiewu. Chwilę takiego uczucia, że ja jestem ważna dla kogoś. Otwórzcie swoje serce w tym miesiącu. Otwórzcie ruch. Otwórzcie na budowanie czegoś, co będzie wam służyć. Nie, ja bym powiedziała tak, nie ponieście się też energią seksualnym tylko i wyłącznie, tak? Niech to nie będzie taki czas, niech to będzie czas miłości dla was, długiej perspektywy na działanie, bo trójka, ym, trójka denarów mówi o budowie czegoś, tak? O zaczynaniu.
budowania czegoś w naszych związkach. Tak? Jak wy wychodzicie z tego, tego miesiąca? Wychodzicie w karcie kochanków. Tak? Czyli pojawi się ta miłość, pojawi się e, miłość, mm, ale jest jedna, jedno ale, jedna uwaga. Niech to będzie miłość dla Was spełniona. Nie pozwólcie sobie na taką energię, że okej, ja jestem w związku, ale nie do końca jawnym, tak? Bo kocham, bo przepraszam, znowu pomyliłam w tym, w tej talii kartę kochanków. Nie, to nie jest karta kochanków. To jest karta dwójka kielichów, tak? Czyli otwar- otwórzcie się na miłość, na współpracę, tak? Na, moi drodzy, porozumienie, rozmowy. Przyjmujcie dużo wiadomości do siebie, wysyłajcie dużo pozytywnych emocji do siebie i informacji. I budujcie to tak, żeby wynikiem była właśnie dwójka kielichów, czyli miłość, porozumienie. Bardzo fajny czas dla Was, moi drodzy, bo miesiąc się kończy właśnie porozumieniem, miłością, partnerstwem, współpracą. A pomoże Wam wszystkim Królowa Buław, czyli taka energia bardzo, bardzo miłosierna, powiedziałabym, która dba o siebie i o innych, z którymi jesteście albo będziecie w tym miesiącu w związku. I moi drodzy, tutaj właśnie już chyba przepowiedziałam tą kartę kochanków, tak? No i bardzo dobrze, bo chciałam dopowiedzieć właśnie. Karta kochanków mówi czasami o miłości ukrytej, nie do końca jawnej. Nie pozwólcie sobie na to, tak? Nie pozwólcie sobie na chwilę uniesienia, jak to mówi, jak to mówi As Buław. Nie seks jest ważny, nie chwilo, chwilowe uczucie, nie. Uczucie na partnerstwie, na otwartości i na tym, że nie ukrywamy się. Cieszymy się swoją miłością z innymi osobami. Pokazujemy siebie. Tak? I jeżeli zwrócicie na to uwagę, to naprawdę z prawdziwą miłością, z prawdziwą energią współpracy możecie wyjść z tego tygodnia. No super. Dla osób, które wybrały talię numer jeden. Zobaczymy, co dla osób, jakie rady na miłość na miesiąc wrzesień dla osób, które wybrały talię numer dwa. Jaka energia może Wam towarzyszyć w miesiącu wrześniu, moi drodzy?
Yy, Król Mieczy. Ja bym powiedziała tak, nie słuchajcie plotek, tak? Yy, nie działajcie zbyt pochopnie. Nie gońcie osoby, nie, nie podążajcie za osobą, która nie do końca jest dla Was mm, w możliwości dosięgnięcia tejże. Mm, nie miejcie zamieszania w swojej głowie, tak? Bo Król Mieczy mówi właśnie o takim szybkim działaniu, szybkim myśleniu, gonieniu za czymś, tylko zastanówcie się, czy jest warto gonić coś, co jest ciężkie do zdobycia dla Was. Dlaczego takie, taka energia się pojawia u Was? A mianowicie dlatego, że mamy dwójkę pentakli. Tak? Musicie utrzymać równowagę. Musicie coś wybrać. Tak? Ciężko jest utrzymać równowagę, jeżeli mamy w sobie taką energię czy partnera, który dzisiaj jest, jutro go nie ma, bo on śpieszy za czymś. Tak? On gdzieś cały czas pędzi. Ciężko będzie utrzymać równowagę z taką osobą, z taką energią. Uważajcie, na jakiej linie stąpacie, co wybieracie, czy nie spadniecie, czy utrzymacie tą równowagę, czy dogonicie myśli tej osoby, która może się pojawić z wami, was w tym miesiącu. Czego nie robić? Mamy pazia pentakli. A coś nowego? Czy to jest, czy potrzebne Wam w tym miesiącu jest nowe działanie, nowe uziemienie, nowe, nowe spojrzenie być może na tą osobę, tak? Nie próbujmy nikogo na siłę zmieniać, nie próbujmy na siłę nikogo uziemić, nie próbujmy na siłę nikogo zatrzymać, bo rycerza, rycerza mieczy ciężko jest zatrzymać. On jest, pojawia się. I on, on może powodować, że ta równowaga dla Was może być troszeczkę zachwiana. Czyli nie próbujcie na siłę nikogo zatrzymywać, nikogo uczyć pod swoją nutę, bo ta osoba się nie da przestawić. Nawet nie próbujcie.
Co Wam pomoże w tym miesiącu? As miecz. Pomyślcie. Pomyślcie, zanim coś zrobicie. Pomyślcie, zanim wdrożycie nowe pomysły w życiu uczuciowym. Czy to jest warte, czy nie? A może właśnie należy zupełnie inaczej zmyśl-, inaczej skierować nasze myśli w nowy sposób, w nowy sposób działania, nie przestarzały, że podążam za kimś, którego trudno dogonić, trudno nam jest utrzymać równowagę, którego ciężko jest nauczyć nowego życia, no, uziemienia. Ciężko jest uziemić króla, jakiś, y, rycerza y, miecz. Otwórzcie swój umysł na nowe pomysły. Ok? I co uniknione dla Was w tym miesiącu? Gwiazda, bardzo ładnie. Skupcie się na sobie, skupcie się na swoich marzeniach, afirmujcie, a będzie Wam dane. Tylko niech te marzenia i niech te afirmacje będą w zasięgu Waszych działań, Waszych myśli. Zobaczcie, ta kobieta trzyma jednak tą gwiazdę, tak? Czyli to musi być pewne. Afirmujcie rzeczy, które są i które mają szansę zrealizować się. Może te nowe pomysły spowodują, że Wy zauważycie, że gwiazda to nie tylko to, co było. Szczęście to nie tylko to, co było, ale może coś innego. Tak? Ale skupcie się na szczęściu, tak? Na swoim szczęściu i nie uszczęśliwiajcie nikogo na siłę. Nie uziemiajcie nikogo na siłę, bo to może prowadzić balans, brak równowagi. Ja bym powiedziała, afirmujcie, gwiazdy Wam sprzyjają, ale na zasadzie nowych pomysłów, nie starego sposobu działania. Z jaką energią wychodzicie z tego miesiąca? Ósemka pentakli. Praca, praca, jeszcze raz praca. Będziecie, możecie być skupieni nad swoimi zasobami, nad swoim sposobem pracowania nad sobą, na emoc-, na, na, nad emocjami, nad uczuciami. Taki nowy sposób działania.
I wy będziecie chcieli pracować nad sobą, nad swoimi emocjami. Wy będziecie chcieli afirmować coś, co jest dla was dostępne. To może być zupełnie coś innego. Bo pamiętajcie, że król, ksie, ym, przepraszam, ym, rycerz mieczy nie jest dostępny. On gdzieś pędzi. A wy potrzebujecie i wychodzicie z pracą nad, nad tym, co dla was jest najważniejsze. Skupicie się na sobie, na swoich nowych myślach i na swoich afirmacjach, które naprawdę mają szansę się zrealizować. W przełożeniu mamy yy, yy, rycerza właśnie buław. Rycerz buław to też osoba, która pojawia się, znika, ma jakieś pomysły. One są dzisiaj, jutro go nie ma. Jutro tych pomysłów nie ma, one się zmieniają. On pędzi. On ma cel, ale niesprecyzowany. To jest cel, który może się zmieniać z każdej, w każdej chwili. Tak samo jak ten rycerz mieczy. Tak? On goni za czymś, co być może ciężko jest dogonić. Ja bym powiedziała tak, reasumując, nie wprowadzajcie w tym miesiącu w emocjach takich niepewnych, niepewnych osób. Nie wpuszczajcie do siebie osób, które dzisiaj są, jutro ich nie ma. I które zaburzają waszą równowagę. Bo tych osób nie da się zmienić. Nowe pomysły, nowe afirmacje i działajcie na swoją korzyść, które, które to działania przynoszą, przyniosą w przyszłości pozytywne efekty. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Dziękuję za wysłuchanie i zostaje nam jeszcze grupa kart numer trzy. Kto wybrał grupę kart numer trzy? Mistyczny Tarot Marzyciela. Co dla Was? Jakie rady na ten miesiąc? Wrzesień. Energia główna, jaką trzeba wykorzystać albo nie. Piątka kielichów, energia główna. Ja bym powiedziała tak, skupcie się na tym, co macie, nie skupcie się na brakach. Piątka kielichów. Trzy kielichy przewrócone, nic już z nich nie będzie, tu się już wylało, tu emocje się wylały, ale odwróćcie się w drugą stronę i wtedy możecie zobaczyć coś, co ma szansę, co stoi, co jest pełne emocji i uczuć. Nie bądźcie w poczuciu braku, nie bądźcie w poczuciu W poczuciu, że czegoś nie mam. Bo jeżeli będziecie żyć i funkcjonować w braku, to tego braku będzie coraz więcej. A jeżeli będziecie żyć w takiej energii, że jednak coś jest, że jednak coś mogę, że jednak coś zostało, to tego będzie dla Was zbierać się więcej i więcej. Skąd taka energia tutaj piątki kielichów? Skąd? Szóstka pentakli. Bo pracujecie nad czymś. Tylko teraz uwaga, yy, moi drodzy. Pracujecie nad, pracujecie, możemy powiedzieć tak, dajecie dużo od siebie. Za mało wymagacie. Potrzebujecie równowagi. Tu równowagi nie ma w tej karcie. Bo jesteśmy na pograniczu braku i dostatku. A wy chcecie równowagi. Wy chcecie tyle, tyle dawać innym i żeby dostać to też od kogoś innego. Potrzebujecie tego dawania i brania. Wymiany energetycznej. Nie dajcie z siebie wszystkiego. Oczekujcie, że dostaniecie coś w zamian. Czego my tu mamy nie robić? Dwójka buław. Nie ma na co czekać. Trzeba brać sprawy w swoje ręce. Tak? Bo dwójka buław mówi o tym, że my się zatrzymujemy w pewnym momencie, tak? I nie wiemy, jaką drogę wybrać. Wy w tym miesiącu powinniście wiedzieć, co wybrać, gdzie iść. Czy iść w niedostatek? Czy iść w dostatek? Czy pozwolę sobie na, na to, że tylko daję, daję i nic więcej nie mam? Czy pozwolę sobie na to, żeby była ta równowaga, żeby jednak coś od kogoś dostać w emocjach? Może też, żeby sobie dać pozytywne emocje. Nie ma na co czekać. Tu trzeba wybierać drogę. Droga, która będzie Wam służyć. Jakie energie Wam tutaj pomogą? Słońce. Dobre samopoczucie, tak? E, nadzieja, że słońce świeci dla Was. Jeżeli macie podejmować jakąś decyzję w tym miesiącu, tak jak tutaj pokazałam, to Wy podejmijcie dobrą decyzję. Wy w tej dwójce buław nie będziecie czekać zbyt długo, tylko podążycie w tą drogę, która Wam służy i wykorzystajcie tą energię słońca, bo ona Wam będzie sprzyjać.
Róbcie wszystko dla równowagi swojego serca, swoich emocji. Skupcie się na dostatku, nie na dostatku. Bo jeżeli będzie niedostatek, to wy będziecie cały czas napędzać ten niedostatek. Tu trzeba postawić na siebie. Ty masz dostać, nie tylko dawać. Ty masz widzieć pozytyw, nie tylko negatyw. Bo słońce ci w tym pomoże. Gwiazda, no słuchajcie znowu gwiazda. Co nieuniknione. Możecie sięgnąć gwiazd. Słońce wam w tym pomoże. Możecie sięgnąć to, czego, czego potrzebujecie. Możecie sięgnąć po te dwa pełne kielichy. Możecie sięgnąć po równowagę. Możecie wejść w właściwą drogę, nie zastanawiając się zbyt długo. I to słońce. Ogrzewajcie się w słońcu. Ona, słońce oczyszcza. Słońce dodaje energii witalnej. Pozwólcie sobie na siłę i moc. Na siłę i moc też afirmowania tego, czego ja potrzebuję. Bo gwiazda to jest karta szczęścia. To są sprzyjające chwile. To są anioły, które y, dla was są. Które mogą wam jak najbardziej pomóc. Jak wychodzicie z tego miesiąca? Siłą. Ale jest jeden warunek. Przeanalizujcie jeszcze raz to, co powiedziałem. Słońce wam sprzyja, anioły wam sprzyjają, gwiazdy wam sprzyjają. Jeżeli wykorzystacie tą energię, to wyjdziecie silni, pewni siebie. Ja wiem, czego chcę. Tylko proszę, nie skupiajcie się na brakach. I pozwólcie, żeby ktoś wam dał. Nie dawajcie tylko i wyłącznie od siebie. No i tutaj, moi drodzy, mamy w przełożeniu piątkę buław. Zawalczmy o siebie. Zawalczmy od tego, czego chcemy, wykorzystując słońce i gwiazdy. Nie bądźcie bierni. Nie stójcie biernie koło tych tutaj właśnie e, trójki kielichów, tylko odwróćcie się. To jest czas zawalczenia o siebie, o swoje uczucia, o swoją miłość, o swoje partnerstwo. Życzę Wam wspaniałego miesiąca września. Wykorzystajcie, jeżeli chcecie oczywiście, te energie, które mm, przynoszą Wam karty, radzą Wam karty. I życzę wszystkiego najlepszego. Pa, pa.